Witajcie moi kochani widzowie na, kanału, na kanale Analiza Polityczna w kolejnym komentarzu bez montażu prosiliście o to, żeby tych komentarzy było jak najwięcej, kiedy coś się dzieje i żeby je dawać jak najszybciej, no to właśnie je daję z góry przepraszam, jeżeli za chwilę zacznie szczekać mój pies, bo właśnie tutaj robi jakieś takie dziwne kursy, ale niech sobie robi to jest jego dom, on ma do tego prawo, może, on tutaj rządzi szanowni państwo w tym, w tym Domu, mój pies. Szanowni Państwo, dlaczego nagrywam? Dlaczego nagrywam ten komentarz? Ponieważ jak nie miałem go w planach, ale jak zobaczyłem konferencję prasową Donalda Tuska z udziałem trzech ministrów. Trzech ministrów, to po prostu nie wytrzymałem. Znaczy, Naprawdę to jest tak śmieszne, to wyglądało tak źle, że na Kremlu, to jeżeli ktoś to widział, jeżeli służby Putina to obserwowały, jeżeli ambasador Rosji w Polsce to widział i podległy mu atasze, to tak, na pewno brawo, brawo Donald Tusk, brawo panie premierze, to jest nasza szkoła, to jest nasza piękna szkoła propagandy, jak to robić i to nie jest jedyny głos, mój, taka opinia w tej sprawie, bo pół internetu ocenia podobnie. To, co zobaczyli. No bo, szanowni państwo, co się wydarzyło? Stanął Donald Tusk, tak, sobie na piedestale, na tej konferencji, a obok, niżej, usadzeni w jednym rządku trzej ministrowie: Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, Andrzej Domański, minister finansów i Tomasz Siemoniak, minister spraw wewnętrznych i administracji, koordynator służb specjalnych. I szanowni państwo, ja wam przeczytam. Czego dotyczy, dotyczyła ta konferencja, jeżeli nie wiecie, i co na niej padło? No bo to jest to jest po prostu turbo, śmieszne i żenujące. Znaczy, zobaczcie, może, może to będzie tutaj. Yy, zobaczycie, o, proszę bardzo, ja to z do rzeczy, PLB, trzech ministrów siedzi w jednym rządku pokornie, tak, tutaj tego, obok tamten Donald Tusk i uwaga. ministrowie Andrzej Domański, Tomasz Siemoniak i Adam Bodnar podpisali w piątek porozumienie dotyczące. Skoordynowania działań podległych im służb zmierzających do ujawnienia, zabezpieczenia i odzyskania mienia należnego skarbowi państwa. Tak, skarbowi państwa, bo uwaga, to będzie walka z układem zamkniętym, który powstał od 2016 roku, czyli był i trwał w czasie rządów prawa i sprawiedliwości. Tak jest, tak powiedział premier. Jeśli chodzi o walkę z nadużyciami i przede wszystkim możliwościami odzyskania tego, co zostało nieprawidłowo wydane, albo wręcz skradzione, mówi Donald Tusk. Obecnie tu ministrowie zwrócili się do mnie z prośbą, abym wyraził zgodę na podpisanie porozumienia pomiędzy ministrami sprawy wewnętrznych finansów i sprawiedliwości i to porozumienie będzie dotyczyło skoordynowania działań wszystkich im podległych służb i samych resortów, działań zbieżających do ujawnienia, zabezpieczenia, zyskania mienia skarbowego. To już Państwo przeczytałem. Czyli powiedzmy sobie tak, Szanowni Państwo, czyli teraz trzech ministrów będzie robić wszystko, żeby tych pisowców rozliczać i oni to porozumienie podpisują 8 miesięcy od powołania rządu i oni będą rozliczać. Brawo, brawo, Szanowni Państwo, strzelają korki, na Kremlu, Putin się cieszy. Na, na, znaczy naprawdę szkoła, mo, no szkoła moskiewska robienia propagandy idzie tak źle. Musi być tak źle. Tak nie ma sukcesów i jest tyle problemów, że będziemy mówić, że ścigamy pisowców. No nie da się tego inaczej yy, powiedzieć. Mamy, gdyby było w tym do, rządzie tak dobrze. To uwierzcie mi, nikt by się nie zabrał za sprawę PKW. A mamy takie wielkie naciski na PKW. Naciski też, podkreślmy to trochę z winy Prawa i Sprawiedliwości, bo to Prawo i Sprawiedliwość wymieniło mm, ustawę, która zezwala na to, że w PKW siedzą politycy. No to zamiast sędziów w PKW mamy polityków. Obecna koalicja rządząca obsadziła sobie swoją y, część swoimi politykami, i teraz mają tam większość. No i dobrze, no okej, okay, to już nie jest o tym. Trzech ministrów usadza się i upokarza w mojej ocenie. Tak? Bo oni wyglądają jak chłopcy na posyłki pana premiera i oni podpisują jakieś porozumienia, które będą y, mówić o tym, jak odzyskać skarb, żeby skarb państwa odzyskał te pieniądze od PiS. Ja wam powiem, co z tego będzie. Nic z tego nie będzie. Ja nie wiem, czy wy pamiętacie, w roku 2015 Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne. W roku 2016 była taka wielka akcja PiSu, kiedy rządzili i wszystkich ministrów z PiSu, że oni mieli w swoich resortach szukać przewinień i w ogóle jakichś tam nieścisłości, kradzieży i w ogóle rozłupienia całego majątku w czasie rządów PO-PSL. Oczywiście była ogromna luka vat o tym wiemy, o tym wiemy, co było za rządów PO-PSL i ta luka została szybko przez PiS w jakimś stopniu zlikwidowana. No i tam, pamiętam, wychodzili poszczególni ministrowie na mównicę sejmową z takimi kartkami, a to tutaj był tam samochód, a tutaj takie wydatki, a tu śmaki, a to uwagi, a to na to, a to na tamto. Miały być postępowania prokuratorskie, miały być komisje śledcze, miały być wszystko tego, mia miały być PO, PSL rozliczone. Co było? Nic. Nikogo nie rozliczyli konkretnie. No nikogo. I w jaki sposób teraz te służby Tuska będą to rozliczać? Jakie porozumie? O czym? Jakie konkrety? Gdyby oni mieli konkrety, to już by tak strzelali tymi konkretami do polityków prawa i sprawiedliwości, ale oni, oni nic nie mają. Oni tak rozliczają pisowców, że jedyne co im wychodzi, to pisowcy na wolność. No taka jest taki jest ten. Że absolutna rządza zemsty, rządza takich działań agresywnych upokarzania oponentów politycznych, bo przecież my rządzimy to, my możemy sobie z wami robić, a to wszystko ku uciesze tego najbardziej agresywnego elektoratu Platformy, żeby on się cieszył. Oni są jakby od tego uzależnieni i dlatego oni to robią. Nie będzie CPK, no bo ja wątpię, żeby to było. Oni tam zrobili jakąś konferencję prasową tu ze swoimi ludźmi ponad miesiąc temu, że to CPK będzie okrojone. Nie wierzę, żeby to było. Nie będzie na, jak na razie obniżonej składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Nie będzie yy, podwyższenia kwoty wolnej od podatku, będziemy płacić więcej za prąd, płacić więcej za gaz, płacić więcej za wszystko, niebawem też za, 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 za paliwo. Rosną koszty, rosną ceny, mamy inflację, mamy zagrożenie, mamy wciąż trwającą wojnę. Nie wiadomo jaka będzie nasza przyszłość, ten rząd nie ma odpowiedzi na nic. Szanowni Państwo, Sejm prawie w ogóle nie pracuje. Prawie w ogóle, to jest najmniej pracujący sejm od, od chyba dekady albo od dwóch dekad. Ten z tego roku najmniej posiedzeń w tym sejmie było. Oni nic nie robią, senat nie ma co robić, bo sejm nie przyjmuje żadnych ustaw, ale oni, najważniejsi ministrowie wraz z premierem w piątek. Siadają i oni podpisują na wniosek ministrów, szanowni państwo, na wniosek tych ministrów premier się zgodził, bo oni chcą rozliczać pisowców. Chryste, jakie to jest głupie! No ja przepraszam za te emocje, za te nerwy. To, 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 to nawet nie są nerwy, to jest tak głupie, że no, ręce mi opadają na sam dół. Nie wiem jak wam. My to sobie musimy w ogóle jakiegoś live'a zrobić tutaj na tym kanale, ale zacznijmy od analizy politycznej ekstra, bo tam jest mniej subskrybentów, ja nigdy live'a nie robiłem. Ja bym chciał poznać Wasze opinie, wasze omacje na żywo w takich sprawach. Co Wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie mi sekundę. Jeżeli dosłownie wytrzymacie minutę, ja wam przeczytam, ile posłowie pracowali w tym roku? Nie no, ja wam to muszę przeczytać, wy musicie, znaczy, chodzi mi o to, że oni się zajmują rozliczaniem pisowców zamiast ciężko pracować i ja wam przeczytam, dajcie, dajcie mi dosłownie, ja tutaj mam takie wyliczenie ze skrótu politycznego, to jest taki chłopak, który jest trochę, on działa na X, ie w mojej ocenie, bo napisałem, że jest naiwny politycznie, no bo, bo jest naiwny, on wierzy w takie rzeczy, że głowa mała boli, ale dobrze, dobrze podsumowuje, dobrze wylicza i dobrze robi statystyki sejmowe i posłuchajcie tego. On tutaj to wszystko podliczył. Słuchajcie, w lipcu łącznie odbyły się 183 głosowania, a wszystkie bloki głosowań trwały 4 godziny 27 minut. Do tego należy doliczyć czas spędzony na obradach komisji. Wyniki przedstawia się następująco: czas trwania bloków głosowań na komisjach. Poseł numer 1 13 godzin, poseł numer 2 12 godzin, poseł numer 3 28 godzin, poseł numer 4 44 godzin, poseł numer 5 27 godzin, poseł numer 6 22 godziny. W lipcu etat wynosił 23 dni pracy, co przekłada się na normalnych ludzi, 184 godziny pracy. To oznacza, że wyżej wymienieni posłowie realizowali od 7,4% do 24,28% standardowego etatu. Posłowie wykonują oczywiście również pracę poza Sejmem, ale nie jest ona zaliczana ani w żaden sposób regulowana. Wy zajwaniacie całymi tygodniami po 180 godzin miesięcznie, oni mają 20 parę godzin pracy. I nie produkują, nie robią żadnych ustaw, nie tworzą żadnego prawa, nie potrafią się z niczym porozumieć, ale siadają i rozliczają pisowców. Brak słów. Tyle ode mnie. Dajcie znać, co myślicie o sprawie, a ja się żegnam. Dobrego piątku. Do usłyszenia.